Dzień dobry, kochani. Mam dzisiaj dla Was trzy tematy. Trzy fajne, radosne tematy. Pierwszy temat to jest, to są marki własne Rossmanna w polskich Rossmannach. Drugi temat to jest post i korzyści z niego płynące. I trzeci temat to jest dzisiejsza przepiękna, przepiękna pogoda. Zaczynamy! <laughs> Jeżeli chodzi o marki własne Rossmanna, a więc Rival Loves Me i Rival de Loop, kontaktowałam się z Rossmannem zarówno po stronie niemieckiej, jak i po stronie polskiej. I muszę Wam powiedzieć, że jest, są chęci, są chęci. Polski Rossmann chce wprowadzić Rival Loves Me i Rival de Loop na, polski, na polskiej stronie internetowej Rossmanna i chce wprowadzić te produkty do, do sprzedaży, ale to trochę potrwa, bo trwają negocjacje. Mam nadzieję, że zakończą się sukcesem. <laughs> Mam nadzieję, że, że zakończą się sukcesem, że na, na polskim rynku będzie możliwość zakupienia na początku online, a później być może nawet stacjonarnie Rival Loves Me i Rival de Loop. <laughs> Bardzo się z tego cieszę, ale negocjacje jeszcze trwają, a jak się już zakończą, no to później to wszystko ogarnąć logistycznie, to też czasu trochę zajmie. <laughs> Także uzbrójcie się w cierpliwość. Możecie tam trochę może i e, motywować polskiego Rossmanna, dawać tutaj Rival Loves Me, Rival de Loop. <laughs> Jesteśmy fankami tych, tych marek. Chcemy bezpośrednio na stronach rossmannowskich kupować, a nie przez pośredników, bo wtedy trochę traci niejako na atrakcyjności ta marka, gdyż e, siłą tej marki jest nie tylko jakość i piękne kolory, ale również i bardzo fajna, przystępna cena. <laughs> Dlatego e, jak macie chęć, możecie tam trochę do Rossmanna napisać, dawać tutaj <laughs> Rival Loves Me, Rival Loop, the Loop na polskim Rossmannie. <laughs> Tego chcemy. <laughs> Także na pewno e, będą się czuli e, pracownicy Rossmanna chyba bardziej zmotywowani, jak będą mieli feedback z waszej strony, że chcecie, że chcecie. Także ze strony polskiego Rossmanna jest chęć. E, <clears throat> no te biznesowe rozmowy to e, oczywiście są owiane tajemnicą handlową, nie wolno dopytywać, nie wolno naciskać, no ale chęć jest. <laughs> To mnie bardzo, bardzo ucieszyło, że wyrażona jest właśnie chęć, że chcą, chcą, ale jak to dalej będzie wyglądało, to jest właśnie owiane tajemnicą handlową. Dzień dobry, Tifoska.
E, I mam nadzieję, że jeszcze w tym roku wejdzie do polskich Rossmannów, wejdą do polskich Rossmannów właśnie te e, marki własne Rossmanna, czyli Rival Loves Me i Rival de Loop. To jest jeden temat. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się spodobał, <laughs> że też Was ucieszyłam tą wspaniałą informacją. Fajnie będzie wspólnie z Wami robić makijaże. Też będziecie miały okazję sobie zakupić w Rossmannie odpowiednie kosmetyki i razem ze mną wspólnie z rana się pomalować. <laughs> Miło ze mną spędzić czas przy kawie, przy makijażu. Będę się z Wami bardzo cieszyła. Jest makijaż Shanti? Tak, Moniko, jest makijaż Shanti. Zapraszam. Ja dzisiaj nagrałam też właśnie roleczkę. No i oczywiście z rana live'ik też był z makijażem Shanti. Zapraszam bardzo serdecznie do mojej, do mojego poprzedniego live'ika i do mojej roleczki. To jest ten pierwszy temat. Drugi temat. Nie wiem, czy się orientujecie, ale japoński um, naukowiec udowodnił naukowo, w sposób naukowy, że post dwanaście do szesnastu godzin na dobę przez jeden miesiąc w ciągu roku ma niesamowite e, efekty zdrowotne, włącznie z zapobieganiem raka i włącznie z redukcją raka, włącznie z redukcją e, groźby rozwoju choroby e, cukrzycy. E, polega to na tym, że właśnie w organizm ludzki poddany takiemu stresowi, jak właśnie dwunasto lub szesnastogodzinny post, ale to jest post nie to, że nic nie jemy, ale na przykład serwus, zapalimy sobie papieroska, czy, e, czy popijemy wodą, herbatą, czy kolą. Nie, właśnie nic. Nic do jedzenia, nic do picia, żaden papierosek, e, nic, absolutnie nic. <laughs> O suchej gębie <laughs> przez dwanaście szesnaście godzin i tak przez miesiąc. I wtedy to ma niesamowite efekty zdrowotne. I ten japoński naukowiec dostał Nagrodę Nobla. I kochani, zgadnijcie, kto taki miesięczny post raz w roku robi. Kto? Muzułmanie. <laughs> Właśnie dwa lub trzy dni temu rozpoczął się Ramadan. Ramadan, czyli to jest właśnie post od wschodu słońca do zachodu słońca. Można jeść właśnie wieczorem i w nocy.
Schudnąć się nie schudnie, od razu mówię. <laughs> Raz próbowałam. <laughs> Także to nie jest metoda na schudnięcie, ale właśnie metoda na poprawę um, funkcjonowania naszego, naszych organizmów. E, no, jak ktoś jest dorosły i, ro, i rozpoczyna właśnie ramadan już w wieku dorosłym, strasznie trudno, strasznie. <laughs> Od razu mówię, że bardzo trudno. Jak ktoś jest właśnie, zaczyna e, e, tą kulturą właśnie iść od dziecka, e, może nie od dziecka, od nastolatka powiedzmy, piętnaście szesnaście lat, jak zaczyna pierwszy swój ramadan, to on się nauczy. Z czasem będzie mu bardzo łatwo ten ramadan wytrzymywać. Ale dla osoby, która dorosłej, która po raz pierwszy to robi, ja cię przepraszam, ból głowy i takie tam różne. No i ten e, fale głodu właśnie, te fale głodu też przychodzą w ciągu dnia, że tak się jeść chce. No i wtedy warto, jak ma się tą falę głodu, pomodlić się do Boga, żeby dodał sił. <laughs> No i wtedy dodaje sił i wtedy lepiej się czujesz. To nie tylko chodzi o brak jedzenia, przede wszystkim o brak wody. Nie możesz się napić i to jest ból, jak nie możesz się napić, jak cały czas sucho w gębie, <laughs> to jest bardzo, bardzo ciężko. Dla osoby dorosłej no bardzo ciężko. Raz próbowałam i powiedziałam, no to nie dla mnie. <laughs> Ale właśnie muzułmanie, którzy zaczynają w wieku szesnastu lat, pierwsze dwa, trzy ramadany są bardzo ciężkie, a później już im jakoś leci. Tym bardziej, że są to ludzie młodzi. Jak ma się dziewiętnaście dwadzieścia lat, to już ten ramadan jakoś leci. Nawet latem leci. <laughs> Ale jeżeli ktoś właśnie chciałby zadbać o swoje zdrowie, ma jakieś tam podejrzenia rakowe czy cukrzycowe, to właśnie polecam zgodnie z japońskim naukowcem, który dostał Nagrodę Nobla, który udowodnił właśnie to, że można cofnąć chorobę. Można cofnąć tak brutalną i śmiertelną chorobę jak rak właśnie poprzez dwanaście do szesnastu godzin um, tego postu. Przy czym podkreślał też ten japoński naukowiec, że um, trzeba przez ten głód i pragnienie przejść w trakcie dnia, kiedy człowiek jest aktywny. Chodzi właśnie o to, żeby być aktywnym, poruszać się, pracować się, uczyć się tak, jak normalnie dzień e, płynie. I wtedy te komórki ludzkie narażone na tak ogromny stres, jak brak wody i jedzenia, zaczynają siebie pożerać, a pożerają siebie nie zaczynając od zdrowych tkanek, tylko o, właśnie od tych chorych, od tych rakowych, cukrzycowych, ty, tego wszystkiego gówna, co się tam w, w organizmie nagromadziło, to właśnie to organizm sam z, z siebie pożera i żywi się właśnie tymi e, chorymi komórkami, żeby, e, żeby przetrwać ten stres. Właśnie pod wpływem stresu Idą na pierwszy ogień te chore komórki. Poczytam wasze komentarze, kochani. E, Tifoska, nie jeść mogłabym, ale bez picia dla mnie nie ma szans. Dokładnie, <laughs> dokładnie. Mnie też właśnie brak możliwości się napicia wody to był dla mnie szokiem. To był, to był uh. Także ledwo wytrzymałam ten ramadan jeden, jedyny parę lat temu w moim życiu. <laughs> Tomek, cześć Tomku. Król, dzień dobry królu. Beatka, cześć kochanie. Tomek, u mnie wczoraj na domówce była akcja. Mhm. Amelka, dzień dobry. Przedstawi się pani? <laughs> Przedstawi się. Mam na imię Ania. Cześć Amelko. Miło mi cię poznać. Król, o czym gadacie? Trzy tematy dzisiaj, królu. E, Nadia, jak tam zdrówko, panie Aniu? Już trochę lepiej, ale jeszcze ta końcówka no, daje w kości, nie odpuszcza, nie odpuszcza, musi do końca mnie wymęczyć, ale jest już lepiej, na tyle dobrze, że prowadzę live'iki dla was. Beatka, e, dlaczego usunęłaś komentarz Ogórka? Aha, między sobą, okej. <laughs> To był komplement dla Ani, aha. <laughs> Andrzej, Mar- Cześć Andrzeju, Marek. E, ja byłam chora.
Können Sie bitte mal mit Ihrem Hund entweder weitergehen oder irgendwo hin, weil ich will mit meinen Hunden auch gehen. Und würden Sie bitte mal gucken, dass den Hund
E, tak, jesteś chory, Marku. No, współczuję ci. Ja też jestem chora, także znam twój ból. E, ale on w poprzednich lejwikach okropne rzeczy pisał. E, Nadio, to, że ktoś okropne rzeczy kiedyś tam napisał, to nieważne. Ważne, jak teraz pisze. <laughs> Także spokojnie, Nadio, spokojnie. <laughs> Nie bierzemy odwetów, tylko jak ktoś jest, wypowiada się bez szacunku na bieżącym live'iku, to wtedy wywalamy. I się bałam, że będzie pisał. Nie bój się, nie bój się, zaufaj ludziom. <laughs> Daj im zawsze szansę. Sebastian. Cześć Sebastian. Dobrze, kochani. <laughs> Także e, takie te moje dwa temaciki były właśnie na temat e, e, marek własnych Rossmanna, na temat e, postu. E, jest bardzo trudno do zniesienia, ale wiecie, jak ktoś e, chce właśnie zawalczyć o swoje życie, <laughs> to właśnie nawet brak picia e, będzie, nie będzie aż taki straszny. I właśnie w tych momentach, kiedy tak męczy pragnienie, że czujesz, że zaraz zemdlejesz, to warto się wtedy pomodlić i, i ta energia jakoś wraca. To jednak Pan Bóg wspiera swoją wspaniałą energią i można przezwyciężyć te trudy właśnie związane z postem, z niedogodnościami związanymi z postem, bo dla dorosłego człowieka, który jako dorosły zaczyna, to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko.
E, Nadia, w porządku, w porządku. <laughs> Każdy popełnia błędy. Kubuś nie wspiera. E, co nie wspiera? <laughs> No i trzeci temat. E, trzeci temat. Popatrzcie, kochani, jak dzisiaj na dworze jest pięknie. Jak piękne jest niebo. Takie, jak ładnie gradientowo się tu ustawia. Jak trawa jest zielona. Jak pięknie drzewa tam y, w oddali widać, jak pięknie rosną. Jak ładnie się mienią w słońcu. Kochani, nie wiem, czy zauważyliście, albo te góry tutaj też. Jak pięknie się w słońcu mienią. Nie wiem, czy zauważyliście, być może nie, ma, nie mieliście z tym nigdy kontaktu. Ja co prawda mam ze względu na męża, który jest właśnie muzułmaninem i co roku y, robi Ramadan. Także mam, wiem dokładnie, kiedy zaczyna, kiedy kończy. I za każdym razem, kiedy Ramadan się zaczyna, pogoda jest niesamowicie piękna. I może trochę też popowiadam Wam, jeżeli macie na, na to ochotę, co w trakcie Ramadanu się dzieje. A mianowicie, może jeszcze przeczytam tu Was, nie wspiera, dlatego niebo nie jest dziś białe, podejrzane. <laughs> U mnie pochmurno strasznie, ale jest ciepło nawet. No ja dzisiaj siedziałam se na drzewie bez kurtki. <laughs> No to fajnie, że potrafisz tak się rozkoszować piękną pogodą. Kochani, zgodnie z tradycją, z tradycją, z Koranem, a więc z księgą, świętą księgą muzułmanów, dla nas jest to Biblia, dla muzułmanów Koran. Zgodnie z Koranem w trakcie Ramadanu wszystkie dżiny, czyli w naszej katolickiej religii wszystkie demony i wszystkie diabły idą do więzienia. <laughs> Na cały ten miesiąc Ramadanu idą do więzienia. Pogoda jest przepiękna. Jak zobaczycie, że ludzie są tacy bardziej spokojni, bardziej wyciszeni, bardziej tacy zrelaksowani, bardziej zadowoleni z życia, to to właśnie jest ten miesiąc Ramadanu, kiedy wszystkie dżiny siedzą w więzieniu i nie mają właśnie prawa poży-, pożywienia, żywienia się ludzką energią. Nie mają prawa do kuszenia, do rozdrażnienia ludzi, bo siedzą w więzieniu. <laughs> Dzięki temu właśnie te, te wszystkie zachowania ludzkie, które w tym, w ten, w tym okresie się ujawniają, to są wyłącznie właśnie zachowania pochodzące od ludzi, a nie pod wpływem kuszenia demonów, dżinów i diabłów. <laughs> Także wyjdźcie na dwór, popatrzcie, jak pięknie jest. Powiedzcie dzień dobry sąs-, sąsiadowi z uśmiechem na twarzy. Zobaczycie, odczujecie ten wzrost energii, że jest na świecie piękniej. <laughs> Znam trzy żarty, mogę powiedzieć? Mów, Kubuś. <laughs> Beata. Wow, ale pięknie u mnie też dzisiaj słoneczko. No, no, pięknie jest. E, zaraz pogoda się zmieni, więc po co pani mówi tyle o tej pogodzie? Za panią już widać samoloty, które latają i zapisują pani to słoneczko. sto trzy osoby oglądające. Hejka. Cześć, fanka. Fanka ciebie. <laughs> Fajny, fajnego masznika. Bardzo zapada w pamięć. Nadia, u mnie przed domem kotka yy, potrącili i, i idę do, z mamą go zabrać do weterynarza, bo chyba u mnie chodzi, bo też cały czas. Jak się nazywa kot, który lata? Kisowska. Lubię takie opuszczać. Dobrze. E, królu, nie kumam twoich kawałów. <laughs> e, dobrze, królu. <laughs> Na tym kończę dzisiejszego lajwika. Mam nadzieję, że się podobał, że dzisiaj tak na luzaczku trochę e, poopowiadam o tych trzech wesołych, moim zdaniem, tematach. E, mam nadzieję, że komuś się te informacje przydały. Mam nadzieję, że będziecie trzymać kciuki za polskiego Rossmanna, żeby w negocjacjach e, doprowadził do końca e, możliwość zakupu właśnie produktów z Rival Rossmann, Rival Deluxe również na polskim rynku. Bardzo, bardzo bym się cieszyła, gdyby taka możliwość dla Was, kochane moje widzki, się otworzyła, bo te marki są wyjątkowe pod względem jakości i pod względem ceny. <laughs> No i jeżeli ktoś ma ochotę na post, teraz jest czas, teraz jest fantastyczny czas. Macie wsparcie Pana Boga, macie wsparcie aniołów. Spróbujcie, spróbujcie, może będziecie się lepiej czuli, może jeżeli walczycie z, jakąś, z jakimś choróbskim, to e, ten post to choróbsko dobije. <laughs> Nie będzie, pójdzie sobie precz. <laughs> E, kochani, dziękuję za obecność, dziękuję za lajka, dziękuję za lajki, dziękuję za serduszka, widzę je, jest mi bardzo miło. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa!